Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan. Dwa złote medale zdobyła w ostatnim dniu kolarskich mistrzostw Polski na torze Katarzyna Pawłowska. Reprezentantka kadry narodowej po ciężkim sezonie na szosie i kontuzji, której nabawiła się przed kilkoma tygodniami, stanęła na starcie mistrzostw kraju. Pokazała wysoką klasę w wieloboju i wygrała wyścig indywidualny na 3 km, pokonując Małgorzatę Wojtyrę o blisko 2 sekundy.
No powiem, że jestem z mojego czasu zadowolona. Biorąc pod uwagę moje przygotowanie i moje odczucia podczas jazdy, no jestem pozytywnie zaskoczona.
Wojtyra triumfowała w konkurencji Keirin i była to jej jedyna wygrana w tegorocznych mistrzostwach. Stawała także na podium, zajmując drugie miejsca w omnium, w wyścigu scratch i na 3 km indywidualnie. Swój wyścig półfinałowy w Keirinie wygrał Krzysztof Maksel, który pokonał Kamila Kuczyńskiego.
Półfinał bardzo, bardzo szczęśliwy dla mnie, wygrałem go, aczkolwiek nie musiałem. Wchodziło trzy pierwsze osoby wchodziły do finału. Wygrałem, zostawiłem sobie mimo wszystko trochę siły na finał. Teraz będę walczył o złoto.
W finale Keirinu mężczyzn Kamil Kuczyński zrewanżował się rywalom za porażkę, wygrywając przed Rafałem Sarneckim i Mateuszem Lipą. Maksel był dopiero piąty. Jednym z głównych bohaterów zakończonych w niedzielę na pruszkowskim velodromie mistrzostw był Adrian Tekliński z drużyny Bank BGŻ, który w sumie zdobył 3 złote, 2 srebrne i brązowy medal. W niedzielę, podobnie jak Pawłowska, dwukrotnie stanął na najwyższym stopniu podium. Partnerem serwisu jest producent piwa Ciechan.